Cześć, tu Kare, a to jest odcinek z serii Dwa Zamki. Ze mną jest...
Filipito czterdzieści pięć, siema.
A w dzisiejszym odcinku... Co będziemy dzisiaj robić?
Myślę, że możemy, możemy pozbierać trochę materiałów i ulepszyć naszą gildię.
No, a co byśmy mogli w niej zrobić? Chodź może, no to weź...
Możemy na prawe iść. Też.
To weź jedzenie, kilof, ja wezmę jeszcze siekierę. Czekaj, ja sobie wezmę stoper, włączę, dobra. Wezmę sobie mój łuk. Tak. Aj. Strzały ja wezmę, dobra?
Mhm.
To jest jedna. Opancerz się lepiej. Weź sobie jedzenie, miecz sobie weź.
Mhm.
We, weź sobie dwie potki.
Teraz gram też na innym serwerze, podam ci go później.
Spoko. Pójdziemy obez, obeznamy tereny.
Podaj, podaj go też w opisie.
Spoko. Dobra, chodź. Jesteś gotowy?
Nie, miecza nie zabrałem.
Odłożyłem już. Miecza ci zabrałem? Nie, to jest mój.
Nie, tu mam swój.
Dobra, to wziąłeś sobie jedzenie.
Jedzenie nie.
Weź sobie jeszcze kilof.
Spoko. Dobra.
Bierzesz psa ze sobą? Poczekaj, wezmę jakieś kości.
Nie, niech zostanie.
Wezmę kości też sobie ją swoje jakiegoś psa. Spoko.
Mamy?
No mam dwie kości, poczekaj.
Ja mam też jedną, to sobie wezmę. O, tu są.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy. Pierwszy.
Ciśnij. Patrzcie.
Czekaj, zamk. Ja tu też skaczę, tak. Tak, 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 też skaczę.
Cium, cium, cium.
Teraz się tu zabiłem.
Też. Poczekaj, mam lagi, muszę sobie poustawiać tutaj.
No, cztery. Wezmę sobie to zmienię. Czułość wezmę sobie.
W którą teraz stronę idziemy?
Czekaj chwilę. O, jest dobrze. Mm, wow. To jest dopiero pierwszy odcinek, bo nagraliśmy, yy, jak budowaliśmy nasz cały zamek, <clears throat> ale niestety trwał więcej niż piętnaście minut. No, rozumiecie, to trwało piętnaście minut i dwie minuty, no, pi-, no znaczy no piętnaście minut i dziesięć sekund. No i nie weszło, no człowieku, to jest
<laughs>
pedofilia jakaś.
Do filia.
Idziesz za mną? Ja jestem dzisiaj szefem.
No idę, idę.
O fuck, nie wzięliśmy drewna. Poczekaj, ja pozbieram trochę drewna. Świeczek nie wzięliśmy, dupa.
Mamy czas. Wykopiemy.
Czekaj, wezmę trochę. Ty tak rozwalasz?
No.
To nie... Ale mam lagi. Dobra, chodź, ciśniemy dalej. Jeszcze sobie luknę na stoper, dobra. Ile to jest dopiero? Dobra, spoko. Już nawet minuty się nie nagrywa. Wow. Wow, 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 wow. O, trzcina, wezmę ją. Bo możemy sobie jeszcze dzisiaj, jak nam starczy czasu, zrobić farmę trzciny.
No. Mm. Masz łuk.
No. Mówiłem ci, że biorę.
Ja się miałem też sobie, miałem sobie właśnie też wziąć zenchantować łuk, ale strzał nie miałem.
Zęcza... Ja mam na moc jeden. Mam miecz z mora stawonogów dwa. Kilof mam wydajność jeden, a siekiery sobie jeszcze nie zenchantowałem.
Ja, ja nic nie mam enchantowane.
Dawałem ci chyba przecież tam miecz jakiś zenchantowany.
Gdzie ty?
O fuck, źle spojrzałem na stoper, już cztery minuty coś się nagrywa, ale dobra.
Bo ja nie zlagowało. Uch, no dobra.
Jesteś?
No i idę, idę.
Na razie we dwóch nagrywamy, jak widzicie. Nie wiem, Pagani jeszcze nie ma. Dominik nie chce nagrywać z nami. Nikt nie nagrywa.
O kur...
Czekaj, ja się jeszcze tylko łyknę.
Wywaliło mnie z gry. Spoko. No ja wyjdę do gry. Mnie wywaliło.
Dobra, to czekam.
Hmm.
Czekaj, mam za cicho grę. Wezmę sobie dziesięć. dziesięć. Chodź.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Na tym wzgórzu, ej. Tu.
O lol.
Tu.
Poczekaj, coś ci pokażę. Widzisz to? Tego w Minecrafcie chyba nigdy nie widzieliście.
Czego?
Grzyb na drzewie.
Widzieli to.
Patrz.
Ups. Naprawiłem. Karetka przyjechała.
O. Jest.
No ale jesteś, no.
Znajdziesz sobie drugiego zaraz.
To idę tam.
Ale idzie za tobą.
Poczekaj. Ale uparty. No nareszcie. Wstawaj.
Dobra, każdy ma psa.
Cztery czy tam trzy kości na niego straciłem, ale cham. Chodź, piesku, idziesz? Idziesz.
Poranny spacer.
To.
Skam.
Musimy trochę obeznać.
O, tu następny.
Obeznać ten teren. Mam jeszcze tylko jedną kość.
No, ja miałem tylko jedną.
O ty farciarzu.
Miałem Bartka.
Łodzę z tyłu farciarzu. Czekaj, ja coś jeszcze sobie dojem. Teraz są takie na spontanie te filmiki. Nie ma żadnych akcji ani nic w ogóle. A jak są akcje, to poza nagrywaniem. Wtedy, kiedy nie mogę nagrywać, bo jest u mnie hałas. I w ogóle. O, trzcina. Piesek się do mnie tepnął. Wow, ile trzciny. Jaka wysoka skubana urosła. W takiej wysokości na pięć kratek. O, już mam dwadzieścia trzy trzciny. Ty nie morduj mi tam psa, bo cię ja zamorduję. Gdzie ty jesteś? A, tu.
Aha. Tu jest.
Co tak cicho mówimy? Znaczy cicho. W ogóle prawie nic nie mówimy. Filipek, keep parkour.
No.
Płyniemy tam gdzieś. Nie, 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 nie do wody! Psy umierają w wodzie.
Tak.
No nie widzisz, że jakieś czarne się robią? One umierają, czy co się nimi dzieje? Chyba umierają.
Nie. No stałem się wytrzepuję.
Patrz, jak oni fajnie się wytrzepują, to jest fajne. Co tam, piesieczku, co tam, piesieczku, co tam? Kochany, sweetaśny piesku. Przyjaciel człowieka.
On zbiera grzybków czerwonych.
Dzisiaj taka bardziej y, misja to była właśnie pójście pod trzcinę. Zaraz, chyba nam wystarczy trzciny. Chodź na F-home.
Spoko.
I zrobimy sobie farmę. Poczekaj, luknę na stoper. No, zostało nam jeszcze cztery, cztery minuty, gdzieś tak cztery pięć minut. O, dobra, ja już jestem.
Spoko.
Myślałem, że to będzie dłuższe.
Dobra. No to pan się czy nie? Zgubię trzeba czekać dziesięć sekund. Ups. Ja już to...
Fajnie masz. No.
O, żal.
Co? Gdzie ty, piesku, jesteś? Ty jesteś mój? Tak, ty jesteś mój. Chodź tu, piesku. Piesku. Który to mój? Ten.
Nie wiem.
Ten mój.
Kliknij prawym, jak usiądzie, to znaczy, że...
No ten mój. Mój będzie stał tutaj. Stój tutaj.
Dobra.
Znaczy siedź. Co zrobimy tą farmę? Poczekaj, nie spadnij. Tylko jak to zrobimy, bo to trzeba wody, żeby ta trzcina rosła.
Nie wiem. Nie.
Mm.
Może się podkopiemy od dołu.
Aj, to za dużo.
Albo tą wodą. Jakąś, jakoś tak.
O właśnie, no dobry, dobry pomysł masz. Aj, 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 dobra, jedno wystarczy. Wow! Prawie mi zleciał. Człowiek... Ejku! O, masakra. Dobra, ja już zejdę na dół. I wejdę na F-home. O lol. Co się dzieje?
Wow, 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 wow. Schodzę za tobą.
Po co?
Tak dalej, że teraz się na ekran jeszcze raz.
O, dobra, jestem. Wow, znowu bym zleciał. No nie. Buchacha. No.
Ale się skiknę po piasek.
Po co ci piasek?
Przecież na piasku lepiej rośnie.
Oj tam, oj tam. Może byś się spiknął po wodę. Czekaj, ja ci tam rzucam w to wiaderko.
Spoks. Jezus. To teraz kosi. A, pięknie, bez łopaty.
Nie, dobra, ja już to na dircie po, <clears throat> posieję.
Specjalnie poszłam po piasek, nie denerwuj się.
No to idź specjalnie po wodę.
Ha, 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 ha. Jak to ładnie śmiesznie.
To nie był kawał. Kurde, ale ten czas szybko leci, zaraz musimy się żegnać, już jest trzynaście minut.
Uuu.
No ruszaj się szybko. No dawaj, nie zbieraj tego piasku.
Zbieram już, zbieram.
No Filip, nie zbieraj piasku. Mówię ci, że posieję na tym, a ty zbierasz. Na złość.
No ja już się cofam na F chyba.
I znowu się nie wyrobimy.
Jak zawsze. Jest.
Już mi się tego nie chce przycinać. Szybko, dawaj wodę, szybko.
Nie mam wody.
No jaki? Ale z ciebie